Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulatora 17. Przed wami Jewgenij, jego Zetor i... Proszę, odnalazłem przez przypadek. Chodziłem tutaj, wiecie, tu w ustawieniach, patrzę, tu statystyki, jaja w kurniku. Mówię, kurde, jakie jaja, jakie w kurniku? I poszukałem na mapie kuropodobnego czegoś i proszę, i znalazłem. I się okazuje, że to są nasze jajka. To są nasze kury, przepraszam. I nasze jajka. Mamy 31 jajek. Jeszcze nie wiem, co dokładnie możemy z nimi robić, ale zbierzmy je. Nie wiem, gdzie możemy je sprzedać, czy możemy je sprzedać. No ale słuchajcie, jak są nasze jajka, to trzeba je zebrać, dopóki jakiś tam lis nam ich nie przywłaszczy sobie. Cyk, cyk, cyk. Czy wszystkie zebraliśmy? Chyba nie. I jedno jeszcze gdzieś jest. Jaju! Jeju! W jakiejś wysokiej trawie może. Pak, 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 pak. No, no, no. Ej, no gdzie jest to jajko? Kogut! Siemano. Ale ładnie są zrobione te tekstury zwierząt. Tu gdzieś? Nie. Tak nam będzie łatwiej. Jesteśmy na poziomie kur. W tym momencie nie. Nie no, zdecydowanie. Gdzieś jeszcze jedno jest. Tu nie. Może tu gdzieś... O, jest. Są wszystkie. 32 jajka. Dobra. Tylko co teraz z tymi jajkami? To szczerze mówiąc nie wiem. Tu jest stacja. Bo zobaczcie, bo tu nie ma... Tu jajka, krowy. Ale tu w cenach nie ma tu jajek. To jest pszenica, to są wełna. No nie wiem w ogóle, co to jest, jakiś złom czy co. Nie ma. Nie wiem, będę musiał poczytać, gdzie te jajka można opchnąć. A jeżeli wiecie, napiszcie mi w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. I słuchajcie, chciałem pomyśleć nad tym, żeby kupić owce. Bo owce potrzebują bardzo mało zajmowania się nimi. Potrzebna tylko kosiarka, jakiś tam traktor i woda chyba. Także naprawdę dużo, dużo nie potrzebują. Popatrzcie. Do koszenia trawy to jest koszenie, koszenie, koszenie.
Wow. Aha, czyli w sumie wszystkie są takie same, tylko o szerokości chodzi. No to kosiarkę kupimy za 9000. Jakiś najtańszy, myślę, że ciągnik wystarczy. Zobaczmy. 45 tysięcy, Zator 59 tysięcy. Czyli dobra, to zróbmy tak, 60 tysięcy plus kosiarka 10 to będzie około 70. I teraz jeszcze musimy znaleźć... O, cześć. Moja żona przyjechała. Musiałem się przywitać. No już. <laughs> Dobra. I teraz musimy znaleźć gdzieś wodę. Z wodą takie te... Toalety? Nie, nie, nie. System pasów, lawety, ładowarki, zwierzęta. O. Przewozi substancje płynne. 9,5 tysiąca. Pi. Do transportu zwierząt. A to co to jest? Aha, mieszane. No to nie. Słuchajcie, to kupimy to, czyli to jest tak, 70, 80 tysięcy. 80 tysięcy i naczepy będziemy musieli jakąś kupić. No to niedużo, no 100 tysięcy gdzieś. No to też nie mało. Ale ze 100 tysięcy kupimy sobie te. Kupimy owce i będzie pięknie. Tylko teraz tak, gdzie możemy te owce kupić? Magazyn warzyw, firma transportowa, przędzalnia, centrum, elewator zbożowy, piekarnia. A co to jest to zielone? Może tu coś możemy? Nie, tu nie będzie. Nie, to jest jakieś... To jest stacja benzynowa. Na stację raczej nie kupimy owcy. W market... O, wiem, dobra. Koło piekarni chyba. Widzicie, jest taki rysunek świnki i chyba pieniążka. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, ile kosztuje w ogóle jedna owca, bo 100 tysięcy to kosztuje przyrządy do przygotowywania tam jedzenia i tak dalej, i wody. Więc przyrządy do utrzymania tych owiec. Same 100 tysięcy euro, więc dodatkowo jeszcze same owce pewnie będą kosztowały z jakieś, nie wiem, 1000 za sztukę, 500 za sztukę. Nie wiem, zaraz, zaraz się przekonamy. O, jakieś małe pola.
Skład drewna. Zobaczymy, czy dobrze jedziemy. No ale wydaje mi się, że tak, bo tu nie ma nigdzie innej w sumie możliwości. Tu świnki, tu to jest ta stacja benzynowa, stacja benzynowa. No wydaje mi się, że to jest jedyna możliwość, gdzie możemy kupić, ale z drugiej strony przy piekarni? No ale chyba tak, chyba tak. Tam, w tamtym budynku, widzicie? Spróbujmy. Wow, wow, wow. A daje radę Zetor. I to jest tu. Aha. I co? Huh. Chyba nie. No ale to gdzie możemy w takim razie kupić? Nie, no wydaje mi się, że tutaj. Czy może potrzebujemy najpierw przyczepę do przewozu zwierząt? Kurczę, no nie wiem. No to nigdzie nic naokoło, to nie bez sensu. Wow, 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 jaki offroad. Nie. Ale zdecydowanie coś tu jest dziwnego. Mogę tu wejść? Nie. Tu? Też nie. Chociaż sprawdzić cenę bym chciał, no hej. Nie, dobra. A ile kosztuje naczepa do przewozu? Zaraz zobaczymy. Lawety, nie, nie, nie. Zwierzęta to były. Zwierzęta do transportu zwierząt. 24 tysiące i 67 tysięcy. Ocie. Dobra, niedużo kosztuje wypożyczenie. Ale w sumie ja bym... O, w sumie ja bym najpierw kupił sprzęt albo miał kasę na sprzęt. I dopiero później bawił się w kupowanie owiec, bo owca zaraz się okaże, że będzie kosztowała nie wiem, 2000, no 2000 to jeszcze spoko, ale 5000 euro. 10 owiec i 50 tysięcy, do widzenia. No więc możemy się zdziwić. Więc ja bym na razie z tym poczekał, aż uzbieramy trochę więcej kasy. Tylko że na przykład co możemy z tymi jajkami zrobić?
Skład drewna, wiejski elewator. Może do piekarni? Nie, no do piekarni. Chociaż w sumie jajka do piekarni. Aż mi się nie dobra, pojedziemy jeszcze do piekarni, zobaczymy. W sumie nie chce mi się już tam jechać, ale... Młyn, bioelektrownia, centrum ogrodnicze, skład drewna, elewator zbożowy, przędzalnia, firma transportowa, biogazownia. No nie wiem. Ciężko coś powiedzieć. Będę musiał tak, pierwsza rzecz właśnie jak mi się nie uda znaleźć, gdzie sprzedać jajka, to zobaczyć, gdzie sprzedać jajka. A druga rzecz to jest to, jak mogę kupić owce. No, ale pierwszą rzeczą też teraz, którą zrobimy, którą zakupimy, to mi się wydaje, że będzie kosiarka i jakiś ciągnik. To się nam przyda. Wow! Sorry. Piekarnia. Zobaczmy. Nie. Nic nie możemy zrobić. No nic, to niech nic, to nic. Ale coś w ogóle nie ma tego okna. Okno pomocy. No właśnie. Może było można. Tylko że ja jestem inteligent i wyłączyłem to okno pomocy. Opuść pojazd, nie, użyj klaksonu. Ja chcę sprzedać jajka, no. No do piekarni, w piekarni potrzebują jajka. Dobra, nieważne. Odpuścimy sobie. Jak będę wiedział, gdzie sprzedać jajka, to zrobimy to w następnym odcinku. A teraz zobaczmy, czy tutaj będziemy mogli. Następny kanał, opuść pojazd, użyj klaksonu, wyłącz. Nie. No to spróbujmy wjechać tu. Pff, tyż nie. No to nic. Pewnie trzeba mieć przyczepę do przewozu zwierząt. No trudno. Jedziemy. Jedziemy na swoje pole z powrotem. I myślę, że powoli będziemy mogli działać coś z... właśnie zakupić jakieś nowe sprzęty. Dobra. To już chyba tutaj będziemy zaraz. Tak.
Okej, fajny mostek mamy. W sumie to jeszcze już chyba nie nasza posesja, ale nieważne. A jak tu są krowy, to ciekawe, nie no, stąd z miejsca myślę, że nie będziemy mogli kupić krów. Też pewnie w sklepie. Przykucnąć? Nie. O! Otwórz okno zarządzania. Patrzcie. <laughs> Ech, opłata transportowa jest naliczana, jeśli nie przewozi transport własnym transportem. 5000. Nie musimy przewozić. Mogą nam przewieźć inna firma może nam. Świetnie, dobra. No to co? To ja myślę, że możemy wziąć pożyczkę i wszystko kupić. Dobra, tu odstawmy sobie. I teraz tak. Weźmy sobie od razu pożyczkę. A, ze 150 tysięcy, żebyśmy mieli. Dobra. I teraz tak. Pierwsze co? Pamiętam. Ewgenij miał kupić pick-upa. Miał kupić tego pick-upa, żeby podobać się Nataszy, ale słuchajcie, jak ja kupię teraz tego pick-upa, to zbankrutuję pewnie później. Wtedy Natasza mnie zostawi. To już powiem, to zostawi, nie zostawi. Może jeszcze mnie zabić za to, że zmarnowałem jej życie. Więc myślę, że najpierw zainwestujmy. A zainwestujmy w ciągnik. Gdzie to jest 43? O kurde, jakie wolne one są. O. No dobra, nieważne. No to kupujemy Zetora kolejnego. Za 80 tysięcy nie chcę kupować. To kupujemy Zetora. Kolor obramowania. Biały, szary, srebrny, nie wiem. 59 100. Kup. Tak. Możesz odebrać w sklepie. Ok, dziękuję bardzo. I teraz tak. Kupujemy kolejną rzecz. Kosiarkę. Aha. A jeszcze coś do zbierania trawy trzeba kupić. 3-4 metry. 9. No, wystarczy taka mała chyba, wiecie? Albo ta 3,1 metra. No, taką kupimy kosiarę. Kup. Dobrze. Potrzebujemy jeszcze chwastowniki, zgrabiarki. Zgrabiarka układa trawę, siano lub słomę w rzędach, które mogą zostać zgarnięte przez przyczepę samozbierającą lub prasę.
Co to jest? Przerzuca w ten sposób szybciej wysycha. Nie. Nie, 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 nie. O, samozbierające. Przyczepa samozbierająca trawę, siano lub słomę. Może również zbierać plewy. Kurde, kolejne 30 tysięcy. Dobra. Kup. To. I jeszcze coś mieliśmy kupić. A, i przyczepę z wodą do nawadniania. I tu. Proszę, kup. Oho! Słuchajcie. Takie rzeczy. O. Zobaczcie, ile sprzętu. Tylko powiem, że będzie to wszystko trzeba zwozić. Dlatego... No. Przyłącz. Możemy jeszcze przyłączyć coś? Zaraz zobaczymy. Chyba damy radę, co? Przyłączyć jeszcze tą przyczepę do wody. Dobrze. Musimy oddalić trochę. Nie, nie możemy. Trudno. Musimy teraz wszystko pozawozić na drugi koniec mapy. No, na drugi koniec mapy. Na sam dół. Teraz nie wiem, którędy jechać. Tędy chyba będzie szybciej. Nie, no na pewno tędy będzie szybciej. No to czeka nas naprawdę trzy długie kursy. W sumie lawetę można było... Nie, to i tak to bez sensu. To ja wolę przejechać. Taniej będzie. Więc myślę, że widzimy się za chwilę, jak przewiozę... Nie wiem, czy wszystkie, ale przewiozę chociaż część, no bo to naprawdę będzie jazdy, a jazdy. Także widzimy się za moment. Dobra, wracam do Was. Trochę to trwało. Musiałem pojechać raz z tą przyczepą samozbierającą, później z przyczepą z wodą. Przyczepa z wodą, bez wody, bo jeszcze razem pojedziemy. Chciałem wam pokazać, jak ona nabiera wody. No a teraz jedziemy z kosiarką. Ale już będziemy mieli wszystko załatwione. Nie sprawdzałem jeszcze, ile kosztują owce. Razem zobaczymy, razem się przerazimy albo się ucieszymy. Tutaj, a tu możemy ściąć w sumie.
Sporo trawy do koszenia. Będziemy pracowali nad tym. Ale to później. Podjedziemy teraz od razu do tam, gdzie zostawiłem przyczepkę. A za przyczepkę zostawiłem... Wow, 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 wow. Przyczepkę zostawiłem przy stawie. Dobra. To możemy w sumie chyba zostawić tutaj. Dobra. I teraz jedziemy do tej przyczepy, do transportowania wody. Niedaleko jest, więc spokojnie, nie martwcie się. Nie potrwa to zbyt długo. O, widzicie, już na mapce się pokazuje ten staw i niebieskie, ta niebieska to jest moja właśnie przyczepka. Za tym rondem. Niedaleko będziemy mieli do uzupełnienia wody na szczęście. <clears throat> Tu gdzieś było, to było zbyt mocno stromo. A, to. Geronimo! Dobra. I teraz tak, musimy podłączyć ją. Czekajcie, tak. Dobra, przyłącz i zjeżdżamy po prostu. Oj, zjeżdżamy nią do wody. Uzupełnij beczkowóz. Proszę, widzicie? Stoi w wodzie. Mam nadzieję, że wyjedziemy, bo mamy ten najsłabszy traktor, ale damy radę. Cyk i 7300 litrów napełnione. O, chyba trochę ciężej faktycznie. Oj, oj, tu będzie ciężko wyjechać. Oj, oj. Damy radę? Jedź, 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 jedź. To może być problem. Twardziel, jest! <laughs> No. Ale, aha, dobra, tam jest chyba lżejszy. A tam jest w ogóle zjazd. To już wiemy, co robić. No pierwszy raz zawsze trochę niezbyt pewny. No ale nauczyliśmy się, już wiemy, co robić. Dobra, jedziemy teraz do miejsca, gdzie będą nasze owieczki. Benzin. Benzin, stacja benzynowa AZS. Nie wiem, AZS to firma czy co. Okej. I teraz zobaczmy, jak to działa. Oczywiście jeszcze nie mamy owieczek, więc spokojnie. Ale tu chyba jest woda, tak?
Aha. Przez 6 dni. Świetnie. Dobra, to już wiemy, jak działa w takim razie. To też będziemy, ale to będziemy przy następnym odcinku. Ale teraz chcę zobaczyć, ile kosztują owieczki. Nie tutaj. Czemu on kuca? Nie, nie kuca. Huh. Gdzie mamy ten... Wejdź, nie. Gdzie możemy kupić, słuchajcie, owce? To nie. Tu? Nie. O, otwórz okno. Jest. 4000 euro owca kosztuje. No to co? 5, 6, 7 czy 8 kupujemy? Co myślicie? Raz. Aha, transport 200, tak? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 czy 7? Dobra, jedziemy na całość. Kupujemy 8 owiec. Nowe zwierzęta. Siemanko, owieczki. Siemanko. A jako czarna. Uuu. Tu brązowa, tu czarna wełna do czarnych koszulek. Okej. Przeskakujemy. Wodę mają, ale nie mają żarełka. Będzie trzeba trochę pokosić. Tylko że to myślę, że zrobimy w następnym odcinku. W następnym odcinku wtedy po prostu pokosimy, uzupełniamy wodę, jeżeli będzie trzeba. Zobaczymy, jak wygląda zarabianie. Oj, co jest? Jak wygląda zarabianie, ile, co, jak często nam Owieczki będą przynosiły paletę z wełną. To wszystko przekonamy się, myślę, że w następnym odcinku. Także słuchajcie, za ten odcinek ja Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, wiecie co robić. Łapka w górę, komentarz i co? I mam nadzieję, że słyszymy się i widzimy się w następnym materiale. Na razie. Hej! Oczywiście Jewgenij też Was pozdrawia. Gdyby mógł tu pomachać, by pomachał. Ale macha. Umówmy się. Hej!